No witajcie. Za 26, 4 luty. Obudziłem trochę kury wcześniej, żeby poprawiły trochę nieśność. No i mam kilka aktualizacji, informacji, takich, że u mnie na wsi pojawiły się bieliki. No i niestety polują. I to polują skutecznie. Polują skutecznie, bo już dwie kury złapały. A jedna kura taka poszła. Niestety. Były dwie, jest jedna. Tej maści. Takiego upierzenia. Z nowości też to, że kury wczoraj miały wyrzucany obornik. Szykuje się już trochę pomału do lęgów. Pieją koguty, no bo się obudziły, dlatego pieją. Co do lęgów, jeszcze się tak nie śpieszę, ale przygotowania muszą iść, dezynfekcja miejsc, gdzie będą gniazda. No i tak trzeba patrzeć pod kątem właśnie, jakie koguty, jakie kury ze sobą zestawić, tak na spokojnie. Jest na to czas. Myślę, że początek marca to będzie już taki czas optymalny do zbierania jajek, robienia gniazd. Będą robione gniazda i tutaj właśnie ta wnęka, tutaj ten mały, to małe pomieszczenie to będzie taki wylęgnik, odchowalnik już tego, co się urodzi, czy to będą kaczki, czy to będą kury. Tutaj będę chciał na pewno zostawić karzełki polskie, bo faktycznie jest ich coraz mniej u mnie w stadzie. Zobaczę jeszcze, czy będę zamykał kurnik. Tutaj. Ten kurnik. Czy nie pójdą kury zagrodowe do tamtego.
najstarszego kurnika. No widzicie, nie da się nic powiedzieć, bo tak pieją. Dlatego tego chcę uniknąć, tego co przed chwilą zobaczyliście, czyli zagrodowy kogucik z kurką karzełka polskiego. Tego chcę uniknąć, bo to już jest mieszanie genów i wtedy będą małe kurki się rodziły i kogutki. A tego chcę uniknąć, chcę jak najlepsze rasy zachować. Także tak to wygląda. Kury piją serwatkę. Zauważyliście białe mleko. Tak. Na pobudzenie nieśności, no ale to zobaczymy. Teraz te dni ostatnie to jest pogoda taka ciepło-zimno, można powiedzieć, i nieciekawie. W tamtym tygodniu miałem z tygodnia, no bo wiadomo, z tygodnia trzeba liczyć, no bo to jeszcze jest za wcześnie, żeby zestawienia dzienne liczyć, podsumowywać. To jest 219 jajek, czyli od niedzieli do soboty. A w tym tygodniu wygląda na to, że z 2 dni 30 sztuk jaj, więc to jest tutaj obniżka bardzo duża. Zawsze tydzień zaczynał mi się z 30, 35 jajek zawsze było w niedzielę, w poniedziałek powtórka. I w tygodniu czasami się też pojawiła ta 30. Nie schodziły niżej niż 22, 25. A w tym tygodniu zaczęło się poniżej oczekiwań.
Widać też, że kury zachowują się niektóre troszkę dziwnie. Dziwnie. Mianowicie tutaj taka śpiąca jest kurka. I trzeba kury obserwować. Była dezynfekcja kolejna już w stadzie. I mam nadzieję, że tutaj już się nic nie wydarzy więcej. Że nic mi się tutaj nie... Żadna choroba nie weszła. No będzie trzeba obserwować. Gdyby się coś tutaj działo, no to wtedy interwencja antybiotykiem. No i tak, nastawiam się też na zakup jajek karmazyn, marans. Tutaj te dwie rasy tak najbardziej chciałbym sobie zdobyć. Także jajka tu będą kupowane. Tutaj australopek. Niestety kurka coś też nieciekawie wygląda. Tutaj jest. Także troszkę problemów w stadzie jest. Mieszane problemy. Trochę mykoplazma, trochę wirusy, trochę zimno, trochę tak wiecie, no jak to jest zimą, no. A to są młode kury, więc też nie ma co oczekiwać, że będzie idealnie.
No dobrze, kochani, do zobaczenia wkrótce. Zapraszam do subskrypcji kanału. Dzięki temu będę mógł się rozwijać bardziej. I do zobaczenia. Cześć.